Pokój i dobro. Ja nazywam się Mateusz Kornas, w naszym studiu brat Faustyn i brat Klaudiusz. Szczęść Boże, pokój i dobro. Szczęść Boże, Szczęść Boże pokój i dobro. Moje pierwsze pytanie, dlaczego nie rodzina, a zakon? Dlaczego taki wybór z waszej strony? E, dlaczego nie rodzina? Moją rodziną jest teraz zakon, także tworzymy, tworzymy coś wspólnego. E, Gdzieś Bóg mnie pokierował w moim życiu tak, że na początku postawił na mojej drodze dziewczyny, ale gdzieś, gdzieś czułem w środku, że to nie jest, nie jest moja droga. W międzyczasie też zachorował mój dziadek, gdzie później to odczytałem właśnie jako zaproszenie do posługi chorym. No, i tak znalazłem się u Franciszkanów. Tyle brat, Klaudiusz, a ile nam powie brat hostem? W moim wypadku to było tak dziwnie trochę. Pewnie się zaśmiejecie. W klasie maturalnej w niedzielę nie mogłem spać. W moim domu w niedzielę po obiedzie zawsze się spało. Ja nie mogłem spać, to był rok 2000 wiosna. Włączyłem telewizję i obejrzałem program o chłopaku, który wstąpił do zakonu. I jako postulant, czy jako nowicjusz, zginął w wypadku samochodowym i ja tak sobie pomyślałem, no on miał być w zakonie, zginął, jednego brakuje, idę ja. Autentycznie, w poniedziałek poszedłem do szkoły, zapytałem katechetki, co to za zakon, takie brązowe habity z białymi sznurkami. Powiedziała mi, że to nasi bracia, dała mi adres, to było w Olsztynie. Poszedłem, porozmawiałem, to była wiosna. Potem w maju zdałem maturę, a 3 lipca zostałem już przyjęty do zakonu. I te drogi wasze w zakonie pokierowały się w ten sposób, że obaj jesteście braćmi infirmiarzami. Co to takiego znaczy? Brat Klaudiusz już trochę o tym mówił, że. że... Choroba dziadka skłoniła go do tego, by, by pomagać chorym, by pomagać cierpiącym. To właśnie o to chodzi, bo na przykład kiedy szukałem w Google'ach, w internecie, kiedy jako laik słowa infirmiarze, nie znalazłem praktycznie nic. Proszę o, o wytłumaczenie. Infirmiarz to takie typowo nasze zakonne nazewnictwo brata, który jest w jakiś sposób może nawet niekoniecznie przygotowany, chociaż w dzisiejszych czasach tak, ale oddelegowany od przełożonych do opieki nad członkami klasztoru czy zakonu właśnie chorymi i starszymi, bo to pochodzi z łaciny to nazewnictwo, infirmorum to znaczy chory, a infirmiarz, czyli byłby to pielęgniarz, ten, który się opiekuje chorymi, konkretnie w naszych warunkach w klasztorze. Czy tylko chodzi o osoby starsze? I chore. Te, które na co dzień nie, nie mogą sobie same już poradzić, bo są chore nawet i w młodym wieku obłożnie. Normalnie w domu zajmuje się nimi rodzina. Natomiast w klasztorze my, jako rodzina zakonna, przejmujemy tę opiekę nad członkiem naszej wspólnoty czy rodziny zakonnej. Czy to jest tak, że, że ta osoba chora? Brat. Chory brat ma tutaj w zakonie wyznaczone w klasztorze jakieś konkretne miejsce, gdzie się nim opiekujecie? Czy, czy może docelowo on i tak potem się udaje do szpitala? U nas w prowincji Śląskiej mamy wyznaczone miejsce, które znajduje się w Panewnikach na trzecim piętrze, którego pomysłodawcą jest brat Konrad. Tam mamy. Wszystko zapewnione mniej więcej w takim standardzie jak na oddzielnym szpitalu. Czyli to jest kilka pomieszczeń, tak? Tak, tak, tak. Yy, mamy też gabinet, yy, do którego przychodzi lekarz. Yy, no ogólnie zaopatrzenie, całe medy medyczne, leki. No i tam właśnie zajmujemy się naszymi braćmi chorymi. Brat Faustyn z prowincji poznańskiej. Jak to u was wygląda? Infirmeria, bo tak się właśnie nazywa to, to miejsce. Obecnie w naszej prowincji znajduje się w Jarocinie. Ona działa od dwóch lat dopiero. To jest nowa rzecz dla naszej prowincji, bo sama prowincja nie jest stara. Powstała w 1991 roku. Tak jak powiedział brat Klaudiusz, to jest część klasztoru, Przystosowana dla braci, którzy ze względu na chorobę albo na późny wiek potrzebują opieki. Ale to jest zawsze część klasztoru, mimo że przystosowana. I ci bracia nadal żyją w klasztorze, nadal realizują swoje franciszkańskie powołanie, chociaż często już naznaczone cierpieniem, czy to właśnie późnego wieku, czy choroby, ale spędzają to życie dalej w klasztorze, są dalej braćmi mniejszymi i no, i od braci dostają pomoc. Staramy się, żeby była jak najbardziej fachowa. Stąd, stąd zakon przygotowuje infirmiarzy do tego, żeby właśnie. No, bo właśnie teraz nasunęło mi się takie pytanie: fachowa pomoc. Można sobie pomyśleć, że w szpitalu taka osoba chora, brat chory otrzymałby rzeczywiście fachową pomoc, a w tym wypadku jak, jak sprawy się mają? Czy, czy czasem nie lepiej chorego brata przewieźć po prostu do szpitala? Tak, ale do szpitala przewozimy brata, gdy wymaga hospitalizacji. W pewnym momencie ten chory, każdy chory, jest ze szpitala wypisywany. I teraz zależy, w jakim stanie jest wypisywany. Czy wymaga dalszego leczenia. Może trafić wtedy do zakładu opiekuńczo-leczniczego, gdy już nie wymaga intensywnej hospitalizacji, ale dalej medycznej, fachowej opieki. Może trafić do domu pomocy społecznej, a może trafić do swojej rodziny. Jak to najczęściej bywa, bo zazwyczaj ze szpitala ludzie wychodzą albo w pełni już zdrowia, albo w powrocie do zdrowia, albo są wypisywani chorzy, którzy nigdy już do zdrowia nie wrócą, ale nie wymagają już leczenia w warunkach Działu szpitalnego. Infirmeria jest takim miejscem, gdzie właśnie taki nasz współbrat nie może już przebywać w szpitalu, bo te, tego leczenia szpitalnego nie wymaga, ale nie poradzi sobie już w normalnej wspólnocie, w klasztorze, na przykład gdzieś na parafii. Infirmeria jest właśnie taką, taką drogą między normalną wspólnotą, a między jakąś placówką ochrony zdrowia. Bo myślę, że tutaj też warto dodać, że w opiece nad chorymi na początku najważniejsza jest obecność. Nie sama pielęgnacja taka już fachowa, ale te osoby potrzebują po prostu, żeby z nimi być. Towarzyszycie im na, tak, na swój tak, sposób. Tak. I to jest moim takim pierwszym celem, żeby właśnie być z nimi, żeby tak jak z, y, pamiętam mojego dziadka, jak odchodził, że w ostatni dzień, y, kiedy zmarł, on usiadł przy mnie i mnie przytulił. Żeby właśnie te osoby, które ci bracia, którzy są w infirmerii, y, żeby mieli z kim zostać do samego końca, żeby, żeby mieli do kogo się przytulić, żeby mieli z, z kim zamienić ostatnie słowo. A ta reszta to jest taki dodatek, moim zdaniem. A czy doświadczacie też y, pretensji ze strony chorych braci? zmierzycie y, się na co dzień z ich, z ich też trudnościami, wątpli wątpliwościami? No tak. Myślę, że jak, jak każdy, y, czy chory, czy zdrowy, każdy z nas ma słabości. A tym bardziej, gdy ktoś doświadcza jakiegoś cierpienia no to później to się automatycznie wszystko bardziej uzewnętrznia. Ale dzięki temu ćwiczymy się w cierpliwości, myślę, dość mocno niektórymi sytuacjami. Te relacje też między Wami są chyba bardzo zażyłe, bo tak sobie myślę, że jeżeli mówimy o wspólnocie braci mniejszych, to mówimy o wspólnocie braterskiej, a tutaj jest szczególny wymiar wspólnoty, bo dzielicie, dzielicie z swoje obowiązki, swoją codzienność z osobami chorymi. Dotykacie namacalnie tego cierpienia. To też chodzi mi o relacje między Wami. Na ile są zażyłe, na ile ta więź jest, jest mocna. Stają się zażyłe, bo. Uczestniczymy w momentach życia tych współbraci, w których normalnie się nie uczestniczy. Są czasami bracia, którzy wymagają pomocy we wszystkim każdego dnia, i, i właśnie wchodzimy, jakby, w taką ich przestrzeń intymności, jeżeli można tak powiedzieć. I wtedy faktycznie takie. Relacja na zaufaniu. Trzeba budować relacje na zaufaniu, bo ten współbrat chory nas dopuszcza do takiej przestrzeni, do której na co dzień ktoś nie ma dostępu. Nawet współbrat do momentu, kiedy ten chory nie miał takiej potrzeby, żaden współbrat nie miał dostępu do tej przestrzeni, a my nagle właśnie uczestniczymy też w tym, co chyba jest najtrudniejsze dla każdego z nas, w cierpieniu. Też należy pamiętać, Pamiętać o tym, że cierpienie zmienia człowieka, cierpienie czasami popycha nas do reakcji, których byśmy nie chcieli. I to jest bardzo ważne, by, byśmy my, infirmiarze, też to rozumieli, że współbrat, który czasami zmęczony już chorobą i cierpieniem, może być w jakiś sposób uciążliwy dla nas, no, ale nasze zadanie, żeby, żeby to zrozumieć, że to nie jest on zazwyczaj, tylko jego choroba i cierpienie. A też trzeba zaznaczyć, że nas nikt do tej posługi jakby nie zmuszał. Ja przynajmniej dobrowolnie zgłosiłem się do tej posługi, także noszę też taką odpowiedzialność, że no samo to poprosiłem, więc teraz no, też nie powinienem narzekać. Chociaż zdarza się, że i sobie ponarzekam. Brat Klaudiusz, to też był brata, brata wybór? E, tak, to był mój wybór, moja decyzja e, na początku drogi, kiedy trafiłem do Panewnik po nowicjacie. Odbyłem rozmowę z magistrem i poprosiłem wtedy, że chciałbym pełnić posługę właśnie infirmiarza wraz z bratem Konradem. Chciałbym jeszcze nawiązać do tematu przywiązania do osób chorych. My, jako bracia, nie mamy się przywiązywać ani do miejsca, ani do rzeczy, ani do osób. E, osobiście sam się tego cały czas uczę, bo do osób, które e, są na infirmerii, przyzwyczaiłem się i są mi bardzo bliskie mojemu sercu. I gdy przychodzi moment e, śmierci danego współbrata, no to jest taki sam ból jak w, w rodzinie, gdy ktoś umiera. Czyli tak. Przychodzi zranienie, z którym trzeba się pogodzić i wiedzieć, że dany współbrat idzie tam, gdzie wszyscy zdążamy, że idzie do tego lepszego świata. Czy bracia nieuleczalnie chorzy zostają w infirmerii, czy trafiają na przykład do hospicjum? Zdarza się tak, że nasze możliwości się kończą. Jeden z naszych współbraci nie tak dawno. Potrze była potrzeba, aby był wentylowany mechanicznie, czyli przez yy, respirator. respirator. No i wtedy by był w chorzowie, w klinice, która, która mogła tą opiekę zapewnić w 100%. No bo po prostu trzeba wiedzieć, yy, do jakiego momentu my jesteśmy w stanie coś zrobić i zapewnić tej osobie należytą opiekę. I, I jak przychodzi moment, że basta no my tutaj nie możemy nic więcej, możemy zaszkodzić, no to wtedy warto skorzystać z pomocy ludzi z zewnątrz. Nawet trzeba, nie? Czasami. Bo też trzeba pamiętać o tym, że no infirmeria nie jest taką typową placówką ani leczniczą, ani nawet opiekuńczo-leczniczą. W założeniu infirmerii w naszej prowincji poznańskiej, to ma być zawsze część klasztoru przystosowana dla potrzeb braci chorych i w późnym wieku. Czyli oni nadal mają czuć się jak w klasztorze i przeżywać swoje zakonne życie, chociaż jest ono trochę zmedykalizowane. W sensie, że no jest trochę tego sprzętu, jest gabinet zabiegowy, są łóżka dostosowane, jak trzeba, jest sak i wiele innych rzeczy, i pielęgniarka często, czy lekarz, no ale gdzieś to ma być na miastka domu, klasztoru. Bo inaczej to by się miało z sensem? Wtedy faktycznie lepiej oddać do Zolu czy do Domu pomocy społecznej, no bo jeżeli nam zależy na aż takiej opiece, chociaż ja nie twierdzę w infirmerii tu w Panewnikach z tego, co widziałem, to jest bardzo profesjonalna opieka, naprawdę. Natomiast no, żeby nie zatracić tego sensu domu, klasztoru i, i rodziny zakonnej. A ile wam jako braciom daje też y, pobyt z osobami chorymi, z braćmi chorymi? Bo, bo mówił brat Faustyn, że, że cierpienie zmienia i to widzi też na, na obliczach ty, tych ludzi. A na ile was to zmienia? Jakie macie, macie poczucie, jeżeli chodzi o, o, o tę służbę? Mnie zmieniło bardzo pod względem właśnie podejścia do drugiego człowieka, pod względem e, tego, jak. że to, jak wyglądam teraz. Człowiek inaczej patrzy na życie. Tak, tak. Można tak powiedzieć. Dokładnie. A czy można się oswoić z tym, co, co tam widzicie? Czy, łzy, myślę, czy są sytuacje, że łzy mimowoli cisną się do oczu? Myślę, że w jakiś sposób da się oswoić, bo jak się przebywa z osobami chorymi 24 godziny praktycznie na dobę, to jest to do zrobienia, ale każda osoba, każdy brat. To jest inna historia, inna choroba, e, inaczej ta osoba to przeżywa. Innej opieki potrzebuje, jedna potrzebuje opieki e, bardziej takiej psychicznej, wsparcia psychicznego, druga fizycznej. Myślę, że te doświadczenia bardzo wpłynęły na mnie pod tym względem, że faktycznie można w tej posłudze doświadczyć Pana Jezusa cierpiącego. Jak e, popatrzymy na to z takiej sfery duchowej i odczytamy to dla siebie jako właśnie posługę samemu Jezusowi, no to, to jest coś pięknego. I mi osobiście to wystarcza. Tak, dokładnie. Ja chciałem tylko dopowiedzieć znaczy, dopowiedzieć, no tak. <grych> Myślę, że no, brat Klaudiusz się zgodzi. Ja dopiero trzech współbraci w infirmerii pożegnałem, bo tak jak mówię, od dwóch lat istnieje. U was tych braci odeszło o wiele więcej przez te lata. Natomiast no, po każdym przeżywa się żałobę. Tak jak po współbracie. Ważne, żeby tę żałobę przeżyć z wiarą. Że no, tak po ludzku, po ludzku w jaki sposób się cierpi, bo faktycznie przez te miesiące opieki można się przywiązać. Chociaż też trzeba uważać, żeby nie za bardzo, bo jak Bóg da przed nami jeszcze lata posługi i tę równowagę jakąś i duchową i psychiczną musimy utrzymać. Natomiast no, no ważne, ważne, żeby tę żałobę przeżywać z wiarą, żeby głęboko wierzyć, że mimo cierpienia, które ci współbracia w jaki sposób przeżyli, dzięki mojej posłudze, Dzięki moim słowom, cierpliwości, nawet gdy mi je brakowało, to życie ich było o tyle lżejsze. O tyle to cierpienie jakby umniejszyłem, stało się znioślejszym dzięki temu, co robiłem. I to jest dla mnie jest ogromną pociechą, że po prostu tym, co robiłem. Moją postawą, fizyczną pracą, modlitwą, w jaki sposób ulżyłem ich cierpieniu, i o tyle jakość ich życia była lepsza. I to mi daje ogromną jakąś satysfakcję, radość i motywację, żeby iść dalej. Trochę mówimy o motywacji właśnie w tym momencie. Czy to jest tak, że opieka nad osobami chorymi wypływa też wprost z myśli, ze wskazań, z reguł świętego Franciszka? Tak, no, święty Franciszek. Bardzo chciał, abyśmy opiekowali się właśnie braciami chorymi. E, opiekowali się nimi tak, jakbyśmy sami chcieli zostać zaopiekowani. Czyli on, dla niego to było bardzo ważne. Gdzieś myślę, że na pierwszym miejscu, e, bo gdy zakładał nasz zakon, no to zakładał zakon braci, czyli rodzinę. A w rodzinie mamy się troszczyć jedno o drugiego. Tak, i tutaj pamiętam też, że mimo świętego ubóstwa, jeżeli chodzi o braci chorych, tutaj święty Franciszek był bardziej wyrozumiały i, i pozwalał na to, by kupić im cieplejszą odzież czy coś lepszego do, do jedzenia. Mhm. Wasz dzień, jak wygląda? Harmonogram dnia? Codziennie służycie bliźnim, e, chorym? Tak, poza takimi momentami jak teraz, kiedy jestem w Katowicach, Panewnikach albo gdzieś. To, to tak, to oczywiście. No ja jeszcze jestem w trakcie studiów pielęgniarskich, więc praktycznie piątek, sobota i niedziela też jestem na uczelni. Poza tym, no właśnie, jak dzień wygląda? No, my w Jarocinie jestem też kapłanem, więc, jeżeli mam wypisaną spowiedź, to o 6 rano idę do konfesjonału, albo o 6.30 celebruję msze. Potem o, o 7.10 się modlimy ze wspólnotą. Też bracia Chorzy, którzy mogą, uczestniczą w uczni. No i potem zaczyna się ta część infirmerii, zależy też od stanów współbraci, którzy tam są. Jeżeli trzeba, to jest pielęgnacja, śniadanie i wiele innych rzeczy. No w moim życiu tak się przeplata ta infirmeria jeszcze z nauką na pielęgniarstwie, no i z posługą kapłańską, którą gdzieś tam też w tym wszystkim pielęgnuje. Pytanie moje, skąd wy na to macie wszystko siły? Skąd czerpiecie siły? Jak zadbać o tą równowagę psychiczną, fizyczną, w tym, co, co robicie? Jest czas na odpoczynek? Myślę, że jest czas. Jak sami zadbamy o ten czas, to on się znajdzie, żeby odpocząć. Też y, wielkim plusem jest to tutaj w Katowicach, w naszym klasztorze, że nas tutaj jest prawie 70, jeśli się nie mylę. I jeśli jest trudno, jeśli już nie daję fizycznie rady, no to mam możliwość, żeby poprosić kogoś o pomoc. I zazwyczaj, jeśli proszę, też otrzymuję tę pomoc od współbraci. Wtedy mam czas, żeby wypocząć, ale też tak jak teraz mamy tutaj na naszym oddziale yy, w infirmerii pięciu braci chorych. Także ten czas na odpoczynek znajdzie się. I jak wtedy wygląda ten odpoczynek? E, psychiczny odpoczynek u mnie wygląda tak, że staram się zagospodarować chociaż godzinę czy półtorej, żeby wyjechać z, na siłownię i trochę zaczerpnąć ruchu, co jest le, dobre dla ciała, ale w szczególności dla umysłu, żeby przewietrzyć szare komórki nabrać nowej energii i wrócić z pełnym entuzjazmem do klasztoru. Rada uniwersalna, cenna dla każdego, jak brat Faustyn odpoczywa, jak znajduje czas? Tak z reguły po obiedzie jest czas. Ja tak sobie umiem wygospodarować taki czas po obiedni od 13 do 15. Praktycznie zawsze mam go dla siebie. Też nie wspomniałem, w infirmerii współpracuję z bratem Baltazarem który mi pomaga, więc dzielimy się też obowiązkami. Jest bardzo zaangażowany, jeżeli będzie to oglądał, to go pozdrawiam i mu dziękuję serdecznie. Natomiast ja od dziecka, moją taką najlepszą rozrywką, ja od dziecka się interesuję ornitologią i bardzo lubię podglądać ptaki. Więc jak mam wolny czas, to to lubię sobie podglądać ptaki, ich życie, słuchać ich śpiewu, czytać sobie o nich. Franciszkański duch też słowo klucz. Też padło tutaj organizacja, też bardzo ważna chyba w waszym przypadku, żeby znaleźć sobie ten czas na odpoczynek, wygospodarować i później wykorzystać. Odbywa się w Katowicach spotkanie infirmiarzy z prowincji franciszkańskich z całej Polski. To pierwsze takie spotkanie. Parę słów powiedzmy o nim. Przyjechaliście, ilu was tutaj jest mniej więcej i jak będzie wyglądało to spotkanie, ile też po nim oczekujecie? Będzie to pięciu braci. I głównym założeniem tego spotkania jest to, aby spotkać się właśnie w braterskiej wspólnocie. To na pierwszym miejscu, ale też wymienić się doświadczeniem, z czym dana wspólnota się boryka, z jakimiś problemami, jak sobie z nimi radzi, jak widzimy naszą wspólną przyszłość, bo to, że jesteśmy z innych prowincji, to nie znaczy, że nie możemy czegoś tworzyć razem. Nawet powinniśmy. I jest to pierwsze takie spotkanie, ale chciałbym, żeby to nie było ostatnie. Już gdzieś tam w głowie mi się coś układa, że w kolejnych spotkaniach chciałbym zaprosić też do nich osoby z świata, że tak powiem, medycznego, którzy by nam mogli przekazać jakieś. Konkretne wskazówki, jak wykonywać jeszcze lepiej tą posługę. Brat Faustyn, czego się spodziewa, przyjechał brat z okolic Poznania. Tak, z Jarocina, dokładnie. No ja przede wszystkim cieszę się obecnością tutaj współbraci. Cieszę się, że są w zakonie ludzie, którzy podzielają gdzieś tam pasję, którą ja też niedawno się zaraziłem. No i mam taką ogromną nadzieję i jestem pewien tego, że, że wrócę stąd umocniony i. Yy, właśnie, i zmotywowany do tego, by, by kontynuować tę moją posługę i, i robić to coraz lepiej. Czego Wam życzyć na następne lata? Pokoju serca myślę. Tak, pokoju serca. Myślę też i zdrowia, bo to jest ważne. Pomagając innym, też gdzieś nasze zdrowie czasami troszeczkę podupada, więc yy, myślę, że. Yy, Przede wszystkim błogosławieństwa Bożego, ale zdrowia też. Żeby to Boże błogosławieństwo gdzieś też objawiało się w takim zdrowym życiu. Byśmy wszyscy mogli, tak jak i Pan i my, służyć bliźniemu jak najdłużej. Brat Faustyn i brat Klaudiusz odkrywali przed nami tajemnicę infirmerii. Tego, co, co kryje się za tym słowem i tego, na ile. Codziennie, każdego dnia pomagają bliźnim, pomagają chorym braciom w zakonie franciszkańskim. Na dziś to wszystko. Mateusz Kornas, bardzo dziękuję za uwagę. Pokój i dobro. Pokój i dobro.